Dzisiaj o poranku czytamy fragment drugiego listu świętego Pawła do Koryntian z trzeciego rozdziału, wersety od, od czwartego do szóstego. A taką ufność mamy przez Chrystusa ku Bogu, nie jakobyśmy byli zdolni pomyśleć coś sami z siebie i tylko z siebie, lecz zdolność nasza jest z Boga, który też uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza, nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Moi kochani, warto pochylić się dzisiaj nad tekstem, który mówi nam o nowym życiu w Jezusie Chrystusie. Tak, mówi nam o nowym życiu, jakie mamy w Jezusie Chrystusie. Warto pochylić się nad tym, o czym pisze apostoł Paweł. Żyjemy w czasach, w których oprócz tego, że wszystko odchodzi od Boga, to jednocześnie tworzy się cała masa religii. To jest ciekawe, że ludzie stają się w tych czasach bardzo religijni. Nie ma w tym żadnej sprzeczności, ponieważ pomiędzy Bogiem a religią nie ma znaku równości, wręcz odwrotnie. Życie z Bogiem oznacza, że człowiek powierza siebie Bogu. Życie w religii oznacza, że człowiek decyduje się żyć w jakimś systemie, religijnym systemie, który obiecuje mu na końcu, w zależności od religii, różne rzeczy. Kiedy Paweł pisze drugi list do Koryntian, to można powiedzieć, że swój żywot kończy religia Starego Przymierza. W pierwszym wieku, szczególnie dla Żydów, którzy nawracali się do Chrystusa, był to spory problem. Mieli z tym spory kłopot. Niemniej trzeba się pochylić z ogromną miłością i z ogromnym szacunkiem nad tymi Żydami, którzy pomimo tego, iż musieli podjąć w swoim życiu często kroki eliminujące ich z narodu żydowskiego, bo pójście za Chrystusem oznaczało, że niestety zostawali, zostawali usunięci spośród Żydów. To trzeba się pochylić z ogromnym szacunkiem i miłością nad ich decyzjami, również dlatego, że przecież religia, którą wyznawali, Miała prawie tysiąc trzysta lat. I co by o niej nie powiedzieć, to jej ramy zostały nadane przez samego Boga. To, że Żydzi zeświadczyli tę religię, to, że Żydzi z prawa Bożego zrobili bezwzględne prawo, które tak naprawdę niszczyło kręgosłupy wszystkich, którzy chcieli udźwignąć to prawo, to zupełnie inna sprawa. Kiedy Paweł pisze do Koryntian, w Koryncie też jest sporo nawróconych Żydów. I wiemy, że kiedy czytamy list do Galacjan, to tam był ten problem. Problem polegający na tym, żeby połączyć prawo i Ewangelię Jezusa Chrystusa. Przeciwko temu Paweł zaprotestował zdecydowanie. I przeciwko temu też zaprotestował pierwszy synod starszych biskupów, jakbyśmy ich nie nazwali w Jerozolimie, którzy stwierdzili: nie, nie, nie będziemy nakładali na pogan tych wszystkich ciężarów, które były naszym udziałem. Ale zachodziło pytanie, jak to zrobić w takim razie, żeby żyć życiem, które Bóg określa jako święte i czyste. I Paweł powiada tak: Bóg w Jezusie Chrystusie uzdolnił nas, abyśmy byli sługami nowego przymierza. Słuchajcie, kochani, co tu jest napisane. Jeśli jesteś uczniem Jezusa Chrystusa, jeśli jesteś uczniem Zbawiciela, to nie jesteś tym uczniem dlatego, że sam to sobie wymyśliłeś. Sam Jezus powiada, że On powołuje kogo chce. Jeśli więc zostałeś powołany, jesteś uczniem, to Jezus uzdalnia cię do tego, uzdalnia cię do tego, żebyś był sługą nowego przymierza. Czyli uzdalnia cię do tego, żebyś żył życiem, które podoba się Jezusowi Chrystusowi. Co to oznacza w taki praktyczny sposób? Dalej to zdanie brzmi: mamy być sługami nie litery, lecz ducha, bo litera zabija, duch zaś ożywia. Mamy być sługami ducha. Duch Święty, który jest pieczęcią tego nowego stworzenia, który nas wypełnia, który czyni nas świątyniami Boga. On nieustannie prowadzi nas do tego, co czyste i święte. A jeżeli mamy jakąś wątpliwość, to Boże Słowo Nowego Testamentu powiada, że Pan Jezus oczekuje od nas, abyśmy szanowali, wypełniali Jego przykazania, czyli przykazania Jezusa Chrystusa.
Czy te przykazania są różne od przykazań Starego Przymierza? No oczywiście, że tak. Przykazania Starego Przymierza to sześćset dwadzieścia trzy przykazania. sześćset dwadzieścia trzy. Żaden człowiek nie jest w stanie nawet ich spamiętać, a cóż dopiero je wykonywać. Niektórzy mówią, że chodzi o te dziesięć przykazań, że to jest to prawo. Nie. Biblia nigdzie nie rozdziela tych dwóch rzeczy. Nawet nie warto dzisiaj się nad tym zastanawiać. Na ten temat mówiłem i pisałem już wielokrotnie. Nawet gdybyśmy wzięli pod uwagę tylko te dziesięć, to przecież Jezus zupełnie je zmienił, rozwinął je. A poza tym zostawił nam przykazania, których nie ma wśród tych dziesięciu. Więc musimy podjąć decyzję, czy jesteśmy, czy jesteśmy sługami Nowego Przymierza, czy Starego Przymierza. Czy jest tutaj konflikt? I tak, i nie. Oczywiście nie ma konfliktu, bo Bóg się nie zmienia, ale jest o tyle konflikt, że jeśli chcemy wykonywać stare przykazania, to zachowujemy się tak, jakby Chrystus nigdy nie przyszedł. I oczywiście możemy to robić, ale musimy zdawać sobie sprawę z tego, że będziemy rozliczeni z zachowywania tych przykazań. Ale jeśli jesteśmy sługami Nowego Przymierza, to wszystkie przykazania, które mamy wykonywać tak naprawdę, to słowa Chrystusa mieszczą się w jednym. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, ze wszystkich swoich sił, a bliźniego swego jak siebie samego. Bóg uzdolnił nas do tego, abyśmy tak żyli. Bóg uzdolnił nas do tego, żebyśmy żyli pełni Ducha Świętego, a nie odnosili się ciągle do litery, która tak naprawdę, kiedy na nas wskazuje, to mówi grzech, śmierć. No przecież bądźmy uczciwi, nikt z nas nie żyje takim życiem, w którym mógłby powiedzieć, że nie popełnia żadnych błędów, nie popełnia żadnych grzechów. Jeżeli spojrzysz do Słowa Bożego i zapytasz się Słowa Bożego, co ono sądzi o twoim postępowaniu, to co ono może powiedzieć? Grzech, śmierć. Ale jeśli spojrzysz na krzyż Jezusa Chrystusa, jeśli posłuchasz tego, co Chrystus mówi na temat swojej ofiary na krzyżu i co później w cudowny sposób rozwija apostoł Paweł, apostoł Piotr, Jakub w swoim liście, to czyż nie słuchamy tam przede wszystkim o łasce, o przebaczeniu? O tym, że każdy z tych grzechów, który popełniamy, został przybity do krzyża wcześniej? Że za wszystko Chrystus zapłacił? To oczywiście nie oznacza wcale, że łaska, którą żyjemy, jest tania. To nie oznacza taniej łaski.
To oznacza tylko tyle, że każdy z nas jest zdolny do tego, aby żyć świętym życiem dzięki temu, że na krzyżu Golgoty Chrystus zapłacił za każdy nasz grzech. Jesteśmy święci przed Bożym obliczem. To jest Boża decyzja. To nie jest ani twoja, ani moja decyzja. Bóg chce nas widzieć świętymi ze względu na swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Niczego nie robimy sami z siebie, ale wszelka nasza zdolność do nowego życia pochodzi od Boga. Od Boga. Chrześcijanin to nie religijny człowiek, ale to człowiek wiary, to człowiek łaski, to człowiek nadziei, to człowiek zwycięstwa. Ja dziękuję Bogu, że Bóg takim mnie i takim Ciebie widzi w Jezusie Chrystusie. Amen.